No tragedia, bo kłamią, kłamią i kłamią.
Jak pani ocenia działalność telewizji publicznej?
Nie oglądam w ogóle.
Jest to telewizja moim zdaniem propagandowa dla danej partii i tam jest taki, jak to się mówi, ta tuba propagandowa tak zwana. No. I ja tej telewizji po prostu nie oglądam, telewizji publicznej. W ten sposób tak oceniam.
Jak pani ocenia działalność telewizji publicznej?
Dobrze.
Telewizja publiczna, kiedy miała koncesję, była jedyna na rynku, była fajna. Natomiast po różnych zawirowaniach i tak dalej straciła dużo na wartości i na dzień dzisiejszy jest w takim miejscu, jakim jest, czyli takim no na granicy chaosu.
Jak oceniasz działalność telewizji publicznej?
Bardzo dobrze w sumie, no.
Mniej powtórek, więcej nowości jakby było, to byłoby lepiej, nie?
Jak pan ocenia działalność telewizji publicznej?
Ojejku. Czy ja wiem? No taka jednostronna.
Jak pani ocenia działalność telewizji publicznej?
To znaczy jedynki i dwójki?
Ogólnie całej telewizji, tak.
To znaczy, wie pan, niektóre programy tak, ale jeśli chodzi o jedynkę i dwójkę, to bardzo źle. Niestety, tym bardziej ostatnio, nie?
Jak pani ocenia działalność telewizji publicznej?
Bardzo dobrze.
No tragedia, bo kłamią, kłamią i kłamią.
Niektórzy twierdzą, że telewizja publiczna jest tubą propagandową rządu. Czy pan zgadza się z taką oceną?
Zgadzam się, ale nie do końca, ale generalnie jest coś takiego, krąży taka opinia.
Niektórzy twierdzą, że jest to tuba propagandowa rządu. Czy pani zgadza się z taką oceną?
Znaczy no, <laughs> raczej nie chyba.
Tak, zgadzam się z tym.
Niektórzy twierdzą, że jest to tuba propagandowa rządu. Czy zgadzasz się z taką oceną?
Nie zgadzam, absolutnie nie.
Jest dużo tej polityki, trochę mniej polityki byłoby lepiej.
Niektórzy twierdzą, że właśnie telewizja publiczna jest tubą propagandową rządu. Czy pan zgadza się z taką oceną?
No raczej tak. No, nie oglądam zbyt często, ale no, takie są głosy i raczej też takie zdanie podzielam.
Oczywiście. No niestety, ale PiS przejął tą telewizję dokładnie.
Nie, nie zgadzam się. Nie.
Niektórzy twierdzą, że telewizja publiczna jest tubą propagandową rządu. Czy pan zgadza się z taką oceną?
Ależ oczywiście, bez względu na pogodę zgadzam się.
Jak pani ocenia poziom na przykład seriali czy dokumentów w telewizji publicznej? Są one, podobają się pani?
No, mogą być.
Ja wybieram sobie, czy z telewizji publicznej, czy z innych. I oglądam to, co lubię.
Wielokrotnie są powtarzane seriale. Nawet jest program seriale. W nocy, obojętnie po południu, tak żeby każdy, kto tam pracuje, jak mógł sobie obejrzeć. Pod tym kątem seriale oceniam pozytywnie. Natomiast jeśli chodzi o Filmy na tych, no to są nie najlepsze, delikatnie mówiąc.
A jak pan ocenia inne treści emitowane przez telewizję publiczną, na przykład seriale, teleturnieje czy programy rozrywkowe?
Jest to moim zdaniem, wie pan co, na średnim takim poziomie.
Bardzo dobrze oceniam, no.
A jak pani ocenia pozostałe treści emitowane w telewizji publicznej, tak jak na przykład seriale, teleturnieje czy programy rozrywkowe? Czy są one na dobrym poziomie pani zdaniem?
Powiem tak, kiedyś te programy rozrywkowe, jak Jaka to melodia, czy takie Koło Fortuny, te starsze, te były fajniejsze. Te nowe to są na bazie tego, ale no, ci nowi nie umią tego prowadzić, tak? Może my przyzwyczailiśmy się do tych starszych, do tych pierwszych emisji, no to ciężko jest nam przyzwyczaić się do tego, ale no mi się wydaje, że chyba są też dobre.
No teleturnieje owszem, rozrywkowe, no raczej powiedziałbym disco polo.
Wie pan co? Wszystkie te show to są może dla ludzi, którzy naprawdę nie mają co z czasem zrobić, ale ktoś, kto ma trochę czasu, to wykorzystuje na poświęcenie czego innego. Bo w sumie te całe show to takie sobie, nie? Dla emerytów, co siedzą w domu i nie mogą spać. <laughs>
Bardzo mi się teraz podoba. Filmy bardzo są teraz fajne.
A jak pan ocenia poziom innych treści emitowanych w telewizji publicznej, na przykład seriale, dokumenty, programy rozrywkowe?
Nie, no tego jest dużo, to jest okej, to jest wszystko okej.
Jak pani ocenia niedawną decyzję rządu, który postanowił przekazać blisko 2 miliardy złotych na media publiczne w ramach rekompensaty za stracone wpływy z abonamentu?
No mówię, chyba trzeba chyba tą telewizję no, dopłacać do niej, jeżeli brakuje.
To już ich sprawa, niech robią co chcą.
Na ten temat nie chciałbym się wypowiadać.
Co pan myśli o niedawnej decyzji Sejmu, który postanowił przeznaczyć blisko 2 miliardy na media publiczne jako rekompensatę za utracone wpływy z abonamentu?
Wie pan co, jest to dla mnie troszeczkę, po prostu te pieniądze powinny iść w ogóle na inny cel, tak jak było powiedziane, nawet na ten szpital onkologiczny dla dzieci, które są chore, a nie na nabijanie dużych pieniędzy na telewizję publiczną. Z naszych pieniędzy tak zwanych, no to są nasze pieniądze, tak? Mogłyby iść po prostu na inny cel, bo to było mówione o po prostu na szpitale onkologiczne, bo tam była, po prostu taka była wzmianka, tak? Żeby te pieniądze po prostu poszły, nie?
Trochę za dużo, moim zdaniem, ale nie wiem, no. <laughs> Ciężko mi się powiedzieć.
Te pieniądze to ja bym jednak przeznaczyła właśnie na domy dziecka, na takich potrzebujących bardziej niż na telewizję, tak?
Co pani myśli o ostatniej decyzji Sejmu, który postanowił przeznaczyć blisko 2 miliardy na media publiczne?
Wie pan co, nie skomentuję tego, bo to jest wręcz skandal. Ja nawet nie wiem, jak to nazwać. Skoro się uważa, że telewizja jest ważniejsza niż pieniądze przeznaczone dla osób chorych, Przepraszam bardzo, w jakim kraju my żyjemy?
Powinno być trochę i dla chorych też na szpitale, bo człowiek czeka po 2 miesiące u lekarza. A tutaj tak rozrzucić tylko tak na to, to też mi się nie podoba to.
Te dofinansowanie, co teraz ma być, to jest tragedia. I bo żadna telewizja nie ma dotacji państwowych i nigdy nie miała. A pierwszy raz takie miliony, miliardy idą w telewizję publiczną.
A jak ty oceniasz działalność telewizji publicznej? Napisz w komentarzu. Jeśli doceniasz moją pracę, zostaw łapkę w górę, a także subskrybuj, aby być na bieżąco. Adam Wąsikowski, Sonda W.